Hej kochani, z strony Cookie Julia, a dziś część dwa z chowanego, słuchajcie. Mniej więcej widzowie, mm, znowu jesteśmy z widzami, słuchajcie. W poprzednim odcinku widzowie nie zapisał mi się ta część. Mam za mało pamięci w telefonie, teraz widzowie. E, teraz widzowie mniej więcej, no, będziemy szukać ich. Um. Okej. Okej, tu ich nie ma. No ależ... Przecież miało tu ich być. Mieli tu być. W sensie, no, chowanego polega na tym, żeby chowali się. Ale no nie wiem, gdzie oni są. Szczerze? Wygrali. Niezadowolenie. Chyba że... Chyba że widzowie mogą się też ukryć tutaj. Mm, dobra. Okej. Okay. O, o, jest, jest, jest. No, proszę, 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 niech tutaj będą. No nie ma ich. Szczerze jestem za, zawiedziona. W sensie, ludzie tu wyszli, bo mi się tego, bo mi tam tu się nie, no, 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 nie za, y, zapisało. Ale słuchajcie, no jestem niezadowolona. Myślałam, że tutaj będą ludzie.